Dzisiaj mamy 14 marca 2013 roku. Przyjechałem sobie na nasz płaskowyż, żeby sobie polatać. Za chwilę ma Janek tutaj dojechać, będziemy śmigać po śniegu. Wiaterek taki powiedzmy 2,5, góra 3 meterki. Temperaturka, no przed chwileczką patrzyłem, kurczę, to w słoneczku termometr pokazuje 20, prawie 3 stopnie. Nie? Jeden z kolegów na paragiełdzie w Warszawie prosił mnie, żebym pokazał, jak zmajstrowałem z Jankiem te płozy. Dlatego tutaj trochę wcześniej przyjechałem, żeby to nagrać, bo później zaczniemy latać. Ale to jest zwykła deska snowboardowa dziecięca, chyba 70 cm długa, 20 szeroka. Na nią jest zamontowana deska, też w kolorze powiedzmy niebieskim, do której przykręcone jest mocowanie. No i odciąg zrobiony przez tutaj typowa guma z Castoramy, jednometrowa, ale żeby przez przypadek, gdyby strzeliła w powietrzu, no żeby powiedzmy narta się, płoza się nie podwinęła, no to jest specjalnie zrobiony odciąg przez otwór, <coughs> linka stalowa przepuszczona przez otworek. No i tutaj do śrubki przykręcona, przyspawana jest nakrętka, ta podkładka i karabinczyk. No i tak w ten sposób spełnia to swoją rolę. Tak wygląda, powiedzmy, wyglądają boczne. Przednia podobnie, przy czym pod spodem jest prowadzenie takie, żeby łatwiej było skręcać, bo bez tego taki lekki poślizg był, a teraz jest elegancko. Czuć, że płoza bardzo ładnie wybiera. No i podobnie odciąg zrobiony. Oczywiście to wszystko jest takie szybkie do demontażu. Jedna śruba odkręcona i schodzi cała ośka z widelca. Wkłada się kółko i można na kółkach jeździć. Kurczę. Także tak to wygląda. <laughs> Sprawuje się to bardzo ładnie. Już sobie trochę pojeździłem. Teraz czekam na Janka, żebyśmy tutaj wspólnie sobie polatali. Plan dzisiaj jest taki, że w związku z tym, że Janek ma kamerę 3D i możliwość nagrywania w zwolnionym tempie, no spróbujemy starty w zwolnionym tempie i lądowania ponagrywać.
W wersji powiedzmy zimowej, bo już było z kółkami, no teraz zobaczymy, jak to z płozami. No teraz tylko poczekać, aż Janek przyjedzie. No tak żeśmy się z Jankiem dogadali telefonicznie, że on czeka nie w Unisławie, tylko w tym, w Strzelcach, a ja na płaskowyżu, także lecę do niego i tam będziemy latać. Tośmy się dogadali, co nie, kurczę. A ja tam stoję, czekam, już ślady porobiłem, żeby wiesz, żeby łatwiej było startować w tym śniegu.
Ja tam sobie zrobię.
<laughs> Cześć Jaśka, kurczę. Cześć Sandra.
Pan nie zasłaniaj.
Cześć.
No, palec No jak, nie?
No, także <laughs> tak żeśmy się dogadali, żeśmy w końcu w Strzelcach wylądowali. Ja samochód zostawiłem.
Spotkali.
<laughs> Dobra, to bawimy się w to nagrywanie, Janek.
No?
Ja tylko rzucę swoje skrzydło na ten, a ty będziesz startował i będę cię filmował w zwolnieniu.
Ja mam jeszcze startować?
No jasne, no co ty, kurczę. Drugi raz Janek startuje, żeśmy spotkali się w powietrzu. On tutaj w Strzelcach startował, ja z płaskowyżu. No, obliczyliśmy, że po 23 krokach od momentu ruszenia sanki oderwał się od śniegu. Przy bezwietrzu. No zobaczymy teraz, jak będzie. Janek leci akurat do mnie bez rękawiczek. Zmarzł trochę, ale włączył sobie tempomat, ręce schował do kieszeni. Wiatr jest 0,0 nic, gdzieś tutaj wskaźnik.
Troszeczkę mi o skrzydło chodzi, Janusz.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Trochę skróciłem, no. Te.
Dobrze. Pięknie skrzydło stało. I pięknie, mistrzunio. Mistrzunio startu. Mistrzunio startu. Trochę za blisko stałem podczas startu. No, trochę pod słoneczko stoję. Muszę trochę odejść dalej. Kurde, Felek przestraszył mnie troszkę. Idę, schowam się za drzewo. Widać jeszcze na płozach śnieg. No, kurczę, żeby nie zahaczył.
To jeszcze raz podnieś.
Dobrze lata, Jaśko. Coś tu się w środku. Bateria zapaliła. Ląduje Janek. No idzie, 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 idzie. Wow, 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 wow. Gdzie on tam pojechał? No, Jaśko zrobił nam niespodziankę.
Coś o drzewo to.
Między drzewami przyjechał tutaj. Zaraz pokażemy.
Zobacz, o drzewo gałąź spadła, zobacz. O.
Za ten.
Bo nie mam hamulców.
A kurczę. No to trzeba nogi wystawić.
Ale wiedziałem, że to może na drzewo hamowałem.
Ale kurczę,
Parę gałęzi tego.
ale... Gałęzie połamałeś też?
Porwałem.
Dobra, to teraz ja startuję.
No i przyleciałem. Polatałem trochę nad swoim blokiem, żeby żońsia wiedziała, żeby pierogi już wstawiała. No trochę szkoda, żeśmy się dzisiaj jakoś nie dogadali, on tam, ja tu, ale żeśmy się i tak w Strzelcach spotkali. No i tam trochę żeśmy polatali, postartowali, pofilmowali. A jakie będą efekty, to się okaże na YouTube. O, tam widzę, że sąsiad biegnie. Ech. Jedni latają, drudzy biegają. Ważne, że wszyscy, kurczę, jakieś zajęcie mają.